Dobry wieczór wszystkim. Witam ponownie na swoim kanale. Słuchajcie, to co widzicie, to tak naprawdę nie jest docelowo to, co chciałem osiągnąć. No, kłopotów ciąg dalszy. Rośliny ze strony Seahorse wciąż nie przyszły i nie wiem, kiedy przyjdą tak naprawdę, bo lecą sobie ze mną w kulki. Teraz znowu wymyślili, że nie mają tych roślin i ściągają je z Holandii. Nie wiem, ile w tym prawdy. No zobaczymy. Powiedziałem, że jeśli do piątku, rozmawiałem przez telefon z nimi dzisiaj i powiedziałem, jeśli do piątku do dwunastej nie przyjdą, to zwrot kasy i no nie chcę po prostu od nich więcej czegokolwiek zamawiać. Wiem, że <clears throat> to akwarium powinno, to jest na ziemi akwarium, więc powinno być obsadzone dosyć gęsto roślinami, ale nie mogłem dłużej zwlekać, bo nawet te rośliny od Kowcio już zaczęły marnieć i na przykład dużego henia straciłem praktycznie całkowicie. Udało mi się wygrzebać tylko tutaj, ile to jest, może raz, dwa, trzy, cztery, cztery malutkie sadzonki. Tutaj pod korzeniami jest Staurogyne repens. Z tego co wiem, z tej strony Seahorse nie przyjdzie mi mały henio, także to co udało mi się wygrzebać ze swojego emersia-, emersiaka, więc no nie jest ciekawe, nie wygląda to ciekawie. Nie przyjdzie mi również Rotala Wallichii i Rotala Indica. Tutaj wsadziłem sobie malutkie anubiasy. Jeszcze nie wiem, czy to będzie tak wyglądać jak w tej chwili. Z tyłu jest Barteri duży. No i z tyłu całkiem mam nadzieję, że to się szybko zagęści, bo powiem wam, że jak wyciągałem te rośliny z wiaderka, to się wręcz załamałem. Świeciło nad nimi światło ledowe i niektóre z nich były do góry nogami. Powykręcane są te rośliny na maksa, także one muszą się wyprostować. No i myślę, że to się szybko zagęści. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tutaj <clears throat> ataku glonów nie będę miał z tego względu, że nie ma co tak naprawdę żryć substancji odżywczych z supa wody. No jest ta woda na razie nie jest krystaliczna. Mętna jakaś też nie jest, ale no zobaczymy. No i słuchajcie, no na dzisiaj to tyle. Chciałem tylko wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda z samymi roślinami i od Kowcio. Nie wiem, czy to mikrozorium tu jeszcze będzie, czy gdzie indziej go posadzę, ale mi się wydaje, że tutaj w tym miejscu w miarę... Nie chcę też zasłaniać tych korzeni, bo no to jest główny w sumie razem z tym klifem element dekoracyjny w moim akwarium. I to wszystko, co jeszcze. Pobilitisa postarałem się tak mniej więcej, żeby zasłonięty był korzeniem od tych, od tego głównego słupa światła. Tutaj tak samo jest zasłonięty troszkę korzeniem, ten mech się jeszcze rozrośnie, także myślę, że będzie ok. No i to wszystko. No, na początek nie jestem zbyt zadowolony, ale tak naprawdę te rośliny muszą się rozrosnąć i wtedy dopiero zobaczymy, czy popełniłem błąd, czy nie. No w każdym razie zawsze to można zmienić i yy, wyciąć niektóre z roślin, posadzić inne na nowo i nie ma problemu. Jeśli chodzi o wszelkie rurki szklane i tak dalej, mam to zamówione, także od filtra będą rurki szklane za parę dni. Będę miał też licznik bąbelków i takie pierdoły w sumie niczemu nie służące, ale jednak no, ładnie wyglądające w takim akwarium. Także słuchajcie, tyle na dziś. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. To do następnego. Cześć, cześć.